Witam. Chciałem Wam pokazać ten fajny patent na to, jak montować płyty ze styroduru bezpośrednio w fundamencie, bez klejenia ich. Jeżeli mamy gładkie płyty, można zrobić coś takiego, żeby wyciąć takie frezy, na przykład taką, tylko najlepiej, bo to szybko wtedy idzie, tą ciepłym drutem wyciąć takie wzory, takie zagłębienia, w które wejdzie beton i wtedy będzie to bardzo mocno trzymać i nie trzeba będzie tych płyt później po betonowaniu kleić i oszczędzimy sobie naprawdę dużo roboty. Są też gotowe takie płyty zewnętrzne z takimi wyżłobieniami. Można też takie kupić tam u nas akurat w sklepie w Mrówce się nie spotkałem z tym. Może gdybym pojeździł, poszukał, to bym znalazł coś takiego, ale jeżeli ktoś ma podobne płyty i chciałby je wykorzystać na przykład, to można coś takiego zrobić. Jak najbardziej jest to do wykonania i jest to fajny patent na to, żeby oszczędzić sobie roboty. Więc pokażę Wam, jak to mniej więcej wygląda. Teraz by było warto wrócić w drugą stronę. Tak to mniej więcej wygląda. Teraz po prostu wyciągamy te wycięte fragmenty. Tutaj trochę za płytko wyszło. Musimy jeszcze poprawić raz.
Tak to wygląda. I wtedy już płyta, taką gotową płytę teraz bierzemy. Tu mam jeszcze te płyty z tymi rowkami takimi, żeby dopasowywać w drugą stronę. Tu zaznaczyłem sobie, gdzie linia wysokości, jak ma lecieć, żeby było dobrze według poziomu. I takie gotowe płyty przybijamy gwózdkami na dole i do góry. Na dole można trochę więcej, z tego względu, że na dole będzie i tak styropian, to to zakryje, więc jakby tam gdzieś były, znaczy styrodur, przepraszam, gdyby to, no, jeżeli by tam do góry coś mocniej wyrwało czy coś, ale normalnie takie coś robimy w szałunkach betonowych za granicą, gdzie pracuję, to robimy gotowe nadproża, które już są ocieplane i do szałunku, do gotowych szałunków hydraulicznych, takiego dużego na 18 metrów, po prostu właśnie szykujemy takie szturce, od razu dajemy styropian do środka, czy styrodur, tylko że tam nie wycinamy tego, tylko mamy właśnie gotowe takie płyty z takimi drobnymi kwadratowymi wyżłobieniami, coś podobnego jak to, głębokimi na 2 mm, tylko że kwadratowe takie, porowate. I wtedy nie trzeba tego robić, się z tym bawić. To tylko był taki przykład, jak można to zrobić, żeby wykorzystać takie płyty. Ale jeżeli chcecie to też szybko zrobić i macie dostęp do takich płyt po prostu, jak mówiłem, z tym wyżłobieniem, żeby były porowate, to jak najbardziej można to od razu bezpośrednio do szałunku w środku przybić. Tu potem zalać to betonem, to wszystko się do środka wejdzie, ten beton pochwyta i nie trzeba będzie nic już z drugiej strony kleić na kleju, bawić się z tym i inne tego typu rzeczy, tylko po prostu od razu jest to wbetonowane w środku i nie ma żadnego problemu. To jeszcze tutaj musimy przybić, bo to jeszcze jest luźne. To przybijemy potem tutaj do tej linii od razu, którą zaznaczyłem wcześniej. I tak to właśnie wygląda. Można sobie to w taki sposób poradzić. No te paski to już do wyrzucenia, ale płyty gdzie wykorzystać. To by było na tyle. Taki krótki filmik, jak można wykorzystać płyty i jak je powycinać, taki trik. I jak można je w szałunku przybić od razu bez dodatkowej roboty później na zewnątrz. No i oczywiście dodatkowego czyszczenia płyt szałunkowych też nie mamy, bo jest tutaj styropian, znaczy styrodur. Co ja dzisiaj z tym styropianem mam? Styrodur i nie dotyka beton bezpośrednio płyt i nie trzeba tego czyścić, bo płyty nam wszystko zakrywają, to od razu zostaje, płyty się potem wyciąga, rozbroi się całe te szałunki tutaj, te deski, to wszystko pójdzie, będzie wyciągnięte i można wtedy elegancko właśnie Wszystko powyciągać i to będzie czyste. One są i tak nasmarowane specjalnym płynem, ale wiadomo, no zawsze tam coś jest do czyszczenia, a tak mimo to, jak jest tak zrobione, to nie trzeba wtedy tego czyścić, nie? To by było tyle.